Kamera telewizji dozorowej najczęściej jest postrzegana jako jeden z elementów systemu monitoringu wizyjnego. Ale czy wiesz, że można jej także użyć jako samodzielnego urządzenia do transmisji na żywo? Jak taka transmisja działa? Kamera jest nadawcą, który do wysyłania informacji w świat potrzebuje urządzenia dostępowego, czyli np. routera domowej sieci komputerowej. Kamera wysyła do routera dane w protokole RTMP, szeroko wykorzystywane w mediach społecznościowych. Dalej router przesyła ten strumień do internetu, gdzie dociera do urządzeń odbiorców. Co jest potrzebne do zrealizowania transmisji? Przede wszystkim dowolna kamera Hikvision serii G1 lub G3 z literą S w symbolu. Przełącznik sieciowy z portami PoE, kable UTP do podłączenia urządzeń, dobrej jakości mikrofon lub inne źródło dźwięku. Zamiast przełącznika PoE kamerę możesz także zasilić z zasilacza stabilizowanego 12 V prądu stałego. Konieczny będzie też dostęp do internetu z prędkością danych nadawanych, czyli upload nie mniejszą niż 2 megabity na sekundę i komputer do konfiguracji transmisji. Potrzebne będzie także konto w usłudze Gmail oraz konto w serwisie YouTube zweryfikowane do transmisji na żywo. Jak wygląda konfiguracja? Ogólnie rzecz biorąc są dwie możliwości. Pierwsza to podłączenie mikrofonu bezpośrednio do kamery i zbudowanie systemu tak jak na rysunku. Komputer można odłączyć po zakończeniu konfiguracji. W drugiej opcji zamiast mikrofonu podłączamy liniowy sygnał audio, np. z istniejącego systemu nagłośnieniowego. I takie rozwiązanie jest najlepsze w obiektach z dużym pogłosem. Sygnał audio należy podłączyć do czerwonego wejścia typu jack w kamerze. Dźwięk będzie transmitowany w trybie monofonicznym. Kabel UTP sieci podłączamy do złącza Ethernet. Jeśli switch nie ma portów PoE, to dodatkowo zasilanie 12 V do kostki. Następnie uruchamiamy aplikację narzędziową SADP, którą można pobrać ze strony głównej Hikvision. W aplikacji zaznaczamy na liście podłączoną kamerę i wprowadzamy nowe hasło administracyjne, które będzie obowiązywało przy logowaniu do urządzenia. Po kliknięciu przycisku Activate zmieniamy adresację do sieci lokalnej, tej, która ma dostęp do internetu. Po zmianie adresu wprowadzamy hasło administratora i zatwierdzamy zmiany klawiszem Modify. Następnie nadany kamerze adres wpisujemy w przeglądarce internetowej i po wyświetleniu strony powitalnej kamery w prawym górnym rogu zmieniamy język interfejsu, jeśli to jest konieczne, i logujemy się na koncie użytkownika admin za pomocą hasła nadanego przy aktywacji. Po pojawieniu się interfejsu kamery klikamy na zakładkę Konfiguracja. Na liście opcji z lewej strony klikamy pozycję wideo i audio. Następnie w polu typ wybieramy opcję obraz i dźwięk.
W polu rozdzielczość wybieramy wartość najlepiej dostosowaną do łącza internetowego, takiego jakim dysponujemy. Trzeba pamiętać, że YouTube zazwyczaj wprowadza ograniczenia transmisji na żywo do rozdzielczości Full HD. W polu maksymalny bitrate wprowadzamy wartość optymalną dla wybranej rozdzielczości i posiadanego łącza internetowego. Następnie w zakładce audio w polu kodowanie audio wybieramy kodek AAC. Częstotliwość próbkowania ustawiamy na 48 kHz, a przepływność strumienia na 64 kilobity na sekundę. Jeśli do kamery podłączony jest sygnał liniowy audio, w polu wejścia audio wybieramy opcję Line In. Jeśli korzystamy z mikrofonu, wybieramy Mic In. Poziom głośności dopasowujemy do podłączonego sprzętu. Po zapamiętaniu zmian w kolejnym kroku uruchamiamy przeglądarkę i otwieramy serwis YouTube. Logujemy się używając aktywnego konta z usługi Gmail i w prawym górnym rogu klikamy ikonkę kamerki i wybieramy opcję Transmituj na żywo. Jeśli zobaczycie taki komunikat, oznacza to, że konto oczekuje na weryfikację, bo nie upłynęły jeszcze 24 godziny od jego utworzenia. Jeśli konto jest aktywne, to przy pierwszym logowaniu zostanie wyświetlony widok pokoju reżyserskiego. Aby teraz rozpocząć konfigurację transmisji, klikamy przycisk Rozpocznij w sekcji Teraz w pokoju reżyserskim. Natomiast po pojawieniu się okna transmisji klikamy klawisz Otwórz w części Oprogramowanie do transmisji na żywo. Po pojawieniu się okna transmisji możemy edytować tytuł transmisji, jej dokładniejszy opis i te informacje, które pojawiają się w serwisie YouTube po otworzeniu transmisji. W polu widoczności wybieramy, czy transmisja ma być publiczna, czy ogólnodostępna, czy niepubliczna, czyli dla tych, którzy posiadają do niej link dostępowy, czy też ma być to transmisja prywatna, widoczna tylko dla nadawcy. Bardzo przydatna opcja w celach testowych. W polu kategorii trzeba wybrać opcję najlepiej pasującą do treści transmisji. No i jeśli jest to wymagane, pozostałe opcje można ustawić zgodnie z wymaganiami nadawcy. Na dole okna jest takie pole komentarze i oceny, gdzie można wskazać, czy odbiorcy transmisji będą mogli jej treść komentować.
Po zapisaniu zmian dotyczących transmisji można opcjonalnie skonfigurować opcje dodatkowe, czyli na przykład włączyć rejestrację transmisji za pomocą opcji Włącz DVR. Maksymalny czas rejestracji takiej transmisji to 12 godzin. Po lewej stronie w polu opóźnienie transmisji wybieramy opcję Małe opóźnienie. Dalej w polu URL transmisji klikamy klawisz Kopiuj, aby skopiować link do serwera YouTube realizującego nadawanie obrazu. Po skopiowaniu uruchamiamy notatnik i do notatnika wklejamy skopiowany link. Bardzo ważne, po skopiowaniu linku dopisujemy na końcu pojedynczy ukośnik. W kolejnym kroku klikamy klawisz Kopiuj w polu klucz strumienia. Przechodzimy znowu do notatnika i doklejamy klucz po ukośniku. W ten sposób stworzyliśmy link dostępowy RTMP, który kopiujemy w całości. Wracamy teraz do ustawień kamery. Wybieramy opcję sieć, opcję ustawienia zaawansowane i klikamy zakładkę RTMP. Jeżeli jest to konieczne, wyłączamy poprzednią transmisję, a w polu adres serwera wklejamy cały link skopiowany z notatnika. Ponownie włączamy transmisję i zapisujemy zmiany. Wracamy do pokoju reżyserskiego YouTube, gdzie po kilkunastu sekundach powinniśmy zobaczyć obraz transmitowany na żywo z kamery. Klikając strzałkę udostępnij w górnej części okna możemy udostępnić transmisję w mediach społecznościowych albo po prostu skopiować link do transmisji i przekazać go zainteresowanym osobom.
I w ten właśnie sposób uruchomiliśmy transmisję na żywo na kanale YouTube.